Siemano, z tej strony Matos, a to jest kolejny odcinek z serwera Nervil.pl. Z nami jest Gredek,
Siemanko.
Siemian.
Siema.
W tym odcinku będziemy ubijać metki, bo jak widać jest event Zuo. Żeby was nie zanudzać, przyspieszę wam to.
I'm a Trumpster motherfucker.
I'm Mr. Trumper, aka get her number. No, I will never love her. I just really wanna fuck her.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się
Cześć. Narka.
i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serwera Nervil.pl.